Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Mil, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Mount & Blade Warband. Mount & Blade Warband to jest chyba najlepsza część z całej tej serii Mount & Blade. Mam też tą jakby samą podstawkę i Mount & Blade Ogniem i Mieczem. Według mnie podstawka była naprawdę fajna, ale w Warbandzie to naprawdę podkręcili, dodali dodatkowe królestwo i możliwość stworzenia swojego własnego. Natomiast w Ogniu i Mieczem nie spodobał mi się sam klimat. Może nie dla niektórych to lepsze, bo już są pistolety, ale ja wolę taki klasyczny klimat średniowieczny. Więc nie ma co, tylko zaczynamy grę od nowa. To jak ktoś chce, to przeczytaj, nie będę tego czytał, bo to jest sam wstęp. Więc lecimy dalej. Wybierz płeć swojej postaci. Bierzemy oczywiście mężczyznę. Urodziłeś się wiele lat temu w odległej krainie. Twój ojciec był myśliwym, myślę, bo chcę być łucznikiem. W twoim przypadku poznanie otaczającego świata rozpoczęło się jeszcze przed nauką mówienia i chodzenia. Młodzieńcze lata spędziłeś będąc. A kim ja mógłbym być? Dzieckiem stepów, dzieckiem ulicy, pomocnikiem w sklepie, uczniem rzemieślnika. Uczeń rzemieślnika albo dziecko stepów. Weź sobie ucznia rzemieślnika, ciekawe co z tego wyjdzie. Potem po wkroczeniu w dorosłe życie zmieniło się tak, jak zwykle na tym miejscu stajesz się przedstawicielem szlachty, trubadurem, uczniem na uniwersytecie, domokrążcą, kowalem, kłusownikiem. Wkrótce jednak wszystko uległo zmianie i decydujesz się zostać prawnym łowcą przygód, powód, dla którego podjąłeś decyzję to żądza pieniędzy i władzy? Żądza przygód. Żądza pieniędzy i władzy. Dołączamy. Nie wychodzę bez zapisu, oczywiście. Tak, oczywiście nazwiemy się tak, jak się nazywamy, czyli Milratahi. Przejdźmy sobie teraz na przykład do tak, jedną w siłę, jedną w zręczność, jedną w charyzmę, jedną w inteligencję też, co mi tam szkodzi. Tak, widać, że idziemy na łucznika, bo mamy dużo naciągu. Ale tak, weźmiemy też sobie na pewno siłę rzutu, wytrzymałość też trochę zwiększymy, siłę naciągu podkręcimy. Strzelanie z siodła sobie weźmiemy. I na przykład, i na przykład, i na przykład jeszcze siłę uderzenia, żeby łatwiej zabijać. Damy trochę w łucznictwo, trochę w broń jednoręczną, bo taką będę się właśnie posługiwał. Nie dałem chyba w kusznictwo, trudno. To ciśniemy. Jakby to z siebie fajnie zrobić. Na pewno nie będę rudy. To mi się nie podoba. Patrzę, jakie są fryzury. O, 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 o. Bingo. Odmłodzimy się ciutkę.
O, bingo. No, włosy może takie sobie weźmiemy. No i git. Przyłączyć do karawany przez prawem w królestwie Swadii. Zawsze lubiłem grać Swadią, bo oni mają naprawdę potężną, ciężką jazdę, ale w Sułtanacie też nie są tacy źli. Ale myślę, że i tak pojadę raczej do Swadii. To jak ktoś chce, to sobie przeczyta, bo mi się szczerze mówiąc nie chce. No, więc będzie bójka. Uwaga, o, mamy jakiś lipny łuk plus topór dwuręczny, seriously. A nie chcę toporu. Topora, toporu. Whatever. O, idzie. Raz. Dwa. Trzy. Trup. Strzały, ma strzały, ale ja też mam fajne strzały. Biegnie! Ops, nie trafiłem. Sorry. <laughs> Ja go za to postrzeliłem. Siema. A. A teraz pozwól, że... Sorry, uderzyłem w mikrofon. Dajesz. Tak wiem. Czyli, że mamy zabrać 5 bandytów. Nie, zebrać 5 ludzi, przepraszam. Sorry, bro. Już się poprawiam. To wiem, że znajduję się na mapie świata, nie jestem taki tępy. O, banda łupieżców. Czekaj, zbiorę sobie ludzi. O, jest akurat 5. Bingo. Grabieżcy, jak ja ich kocham po prostu. Jedziemy na naszym pięknym rumaku. Co to jest w ogóle? Nieważne, ale to jest piękny rumak. Jak widać na tym pasku z życiem konia. To jest piękny, zdrowy, silny rumak. Ciekawe, gdzie oni w ogóle są. Nie, nie chcę opuszczać bitwy. Są tuż przed nami, a z nami jest 5 swadiańskich chłopów. Myślę, że ich wytniemy, zanim oni dojdą. Mam taką przynajmniej nadzieję, bo... Uwaga. Kurde, nie trafiłem. Trafiłem. Nie trafiłem. Zawsze lubiłem strzelać z łuku, nie wiem dlaczego. Też właśnie ostatnio byłem na obozie, na którym strzelałem z łuku, było naprawdę fajnie. Już nie będę robił tej zamieszczania produktu. W tym momencie raczej firmy. O Jezu, ale słabo bije z tego łuku.
Coś bez rozkazu. Dobra, uwaga, zmieniamy broń. Come on, bro. Jep, kurde, no zabij go. Dobre. Dobij chuj. Dawaj. No, dobij. Dobre. Jedziemy na nich. Zabij. Zabij. Tak to jest, chłop, jak się pcha człowiek jeden na kilku, nie? No chodź, chłopie, chodź. Czy ty jesteś grabieżcą? Przepraszam. Panie grabieżco. Dobra. I wygrana. No, nice, nice. Wychodzimy. I lecimy dalej. Możemy awansować na bojówkarza już? O, nice. No więc patrzymy, co my tu ciekawego mamy. 27 cięcia, to ma 31 na razie, jest lepsze, mimo że to jest typowo jednoręczne. Zbroja nomancka jest o wiele lepsza niż to moje, niż ten mój shit. A 3, 10 to jest to lepsze. Pałka, kamień, czapka. Nie mam czapki, teraz mam czapkę, jestem prokoksem. Okej, jestem szczęśliwy. Więc podjedźmy sobie może tam do... Jak to się nazywa? Lindach. Lindach. Fajna nazwa, fajna wieś, podoba mi się. <clears throat> Więc nie ma co, tylko zwerbujemy jeszcze kogoś. <clears throat> Sorry, ale jako dzisiaj chrypę mam. A jakiego ja miałem questa? <laughs> Kupię sprawę, chcę być, który zebrał ten 5 ludzi. Dobra, mam 5 ludzi, nawet mam 9. Więc wracamy do naszego kochanego kupca i się zaraz dowiemy, co on od nas chce. O Jezu, jest turniej. Szkoda, że ja na nim teraz zginął, bo nie mam wystarczająco dużo skilla. I nie mam kasy, żeby siebie obstawiać, ale później wam pokażę, o co w tym chodzi. Miałem odwiedzić tawernę i iść do tego kupca. To jest chyba on. Nie. Nie. Tam jest ten kupiec. Cześć, kupiec. Idziemy zapolować na bandytów. Kurde. Nie wyszedłem do centrum miasta. To jest akurat zbędne trochę, takie useless. Bandyci! Idziemy na nich.
Nie, ale mam stal. Hihi. Tak ciut za szybko przewinąłem, sorry, ale po prostu już nie mogłem doczekać tej bójki. Bo jest ich aż czterech, nas jest tylko i wyłącznie dziewięciu, więc to nie będzie prosta bitwa, oczywiście. Chyba już lepiej uciec, nie? Jedziemy przed siebie prosto na naszym świetnym Stopro Operu Maku. Go, go, Power Rangers. Nie, ale naprawdę, potem ta gra jest genialna, jak już masz normalnego konia, normalne uzbrojenie. Gdzie oni są? O, po prawej teraz. Tu gdzieś są. Ten koń nie wiem, czy nie jest wolny niż... Ops, sorry. No tak. Uwaga. Nie, nie, nie chcę już tego, nie chcę. Uwaga. Zmieniamy broń na łuk. Snajper! Snajper! Strzelaj! Zabijcie gnoja! Jak on kogoś z was zabije, to ja was pozabijam. No dawajcie. Dobre! Tak jak widać, tych rekrutów trzeba podszkolić, po prostu żeby byli tacy jak tamci, jak bojówkarz. O, no okej. Okej. Widzisz, że dostaliśmy błogosławieństwo od jakiegoś bandyty, więc jest dobrze. Także jedziemy teraz. O, już są gotowi do awansu. Mamy jeszcze jednego bojówkarza i teraz w pobliżu Asgardu. Tam. Idziemy na kryjówkę bandytów. Spróbujemy oczywiście ją zniszczyć, ale to raczej nie będzie zbyt proste, bo do kryjówki bandytów nie można wjeżdżać na koniu. Niestety. No, rozwal tą kryjówkę. Idziemy, panowie, idziemy. Ja jestem tylko z połową HP, więc jak coś, to mnie bronić. Ja spróbuję sobie zesnajpić zaraz kogoś. A, trafiłem. Patrzcie, jednak się da, no. No i ciśniemy na tych grabieżców od razu z noża, znaczy z toporka w tym przypadku. Dawajcie, chłopi, dawajcie. Idziemy. Snajpera chcę zniszczyć. Uch. Mamy level up. Co by tu dać? Dajmy sobie w siłę i w wytrzymałość, myślę. Tutaj w broń jednoręczną cały czas pakujemy, bo nie chcę biegać z tym toporkiem. Tylko przy pierwszej lepszej okazji, już będę miał kasy, sobie tą broń wymienię po prostu na jakąś fajną jednoręczną.
Gdzie jeszcze kogoś widzicie? Tam się zrespili, mówicie, tak? Kamieniami się rzucają, no co za lowelo. Zamiast tak wziąć łuk, przycelować i strzelić. No i już kolega tutaj nam leci, ładnie podleciał. Patrzymy po nogach go oczywiście. Pamiętajcie, strzał w nogę jest zabójczy. Nie celujcie nigdy w głowę, ani w cokolwiek innego. Dziękuję ci, panie, za ratunek z rąk tych bandytów. Czy to mój brat, tak. Co my tu mamy? 11, buty Nomada mam lepsze, 24, taką samą. To nie, to jest zbędne. Także wracamy. Mamy kogoś zdolnego do awansu, dwóch kolejnych bojówkarzy, jest dobrze. Ile my w ogóle mamy kasy? 114 denarów, oj mało, mało. Pamiętasz, jak mówiłem, że bandyci mają w środku sojusznika? Chyba wiem kogo, kapitana straży. No okej. Okej. Oczywiście. No okej. Już zapewne wchodzisz na ulicę. Więc wracając, co ja mam zrobić? Obroń miasto przed bandytami. Jak się biegło? O, sam biegnie. Okej, zabijamy ich. Kill them all! Do jasności, ten pies to jest w grze, nie u mnie. Mój pies na razie siedzi cicho, co mnie dziwi. Ale jest dobrze, jest dobrze. Idziemy.
Okej, jest dobrze. Czemu tamten ucieka? Gruby, nie uciekaj, tak? Ucierpiał. Został jeszcze ktoś? Nie. No, zniszczony. Okej. No, co nam zostało? Możemy zobaczyć co na przykład co mam handlarza bronią. Ciekawego, jakaś fajna broń jednoręczna. Tylko 500 denarów, a takie dobre szable to trochę kosztuje. Szable, chcę miecz w ogóle. Tasek wojskowy, to wygląda jak ten od Uruk-hai z Władcy Pierścieni. No fajnie, fajnie. Jeszcze coś tutaj zwerbujemy, trochę powalczymy może. Chwilę, ja byłem w tym Veidar? Veidar. Kojarzy mi się z Veigarem z League of Legends. <laughs> Whatever. Uch, 20 żołdu, aż kurczak pieczony, no. Trudno. Pamiętam, że mój rekord to było naprawdę chyba 5 czy 6 tysięcy za samo wojsko. Miałem takie przychody ze wszystkich miast, że... Pamiętajcie, nie ma nic lepszego od własnego królestwa. Co my tu mamy? Banda łupieżców, 15. Weźmiemy sobie ich, zdejmiemy. Ciśniemy. Dum, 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 dum. Już to jest trochę chłopów, trochę bojówkarzy. Jest wymieszany. Ale tylko ten koń strasznie szybko zaczął jechać. Nieźle. No to lecimy, lecimy. Tak, staniemy sobie tu. Snajper! Pum. Pum. Po nogach. Pum. W klatę. Pum. Bark. Pum. W klatę. Dobra. Nie pozostało mi nic innego, jak tylko teraz już pojeździć sobie ich pozdejmować. A mi się dosyć słabo po ręku jeszcze do tego. Zostałem za zero. Umieram. Au! To już zabolało trochę. Uwaga. Robię za takie odwrócenie uwagi, jak support. Dobra. Nie daj się zabić jakiemuś lamerowi, tak? Gdzie ktoś... A, tam ucieka, Boże, go nie zauważyłem. To co? Bawimy się w snajpera, nie? Zanim uciekł. <laughs> Haha, udało mi się. Jestem mistrzem.
No cóż, kolejna bitwa wygrana. Muszę przyznać, że to nam się udało. Mamy już aż 9 bojówkarzy. To dobrze jak na sam start, tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzie by tu teraz... O, jeszcze można. I tak, idziemy w piechurów, ponieważ z piechurów można, jak widać, dojść do zbrojnych, a zbrojnych do rycerzy. Jak już ma się rycerzy, to większość bitew jest wygrana, bo nawet zbrojni starczą, bo to już jest ciężka jazda, która naprawdę dużo potrafi zdziałać, nawet w bardzo dużej przewadze liczebnej wroga. Jeszcze jakoś zaraz jedną grupkę bandytów złapiemy, pobijemy się z nimi i myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Tutaj widzimy bandę łupieżców. To chyba sobie ich zaczepimy, tak mi się wydaje. No dajesz, dajesz. Będzie bitwa w lesie, jak widać. Chociaż tak jak jeszcze patrzę, to mamy trochę czasu, także walniemy sobie potem jeszcze jedną jakąś rundkę z złymi bandziorami. Ciach. Ech, koniem tylko go chyba ciachnąłem lekko. O, teraz został czysto z broni. Ten od konia dostał. Widzimy tutaj bojówkarze już z kusz zaczynają cisnąć. To całkiem nieźle. Szczerze mówiąc, ja nigdy nie lubiłem broni jednoręcznej, broni dwuręcznej podczas jazdy na koniu, ponieważ wtedy broń dwuręczna zadaje tylko 50% całych obrażeń, przez co naprawdę to trochę zmniejsza skuteczność naszych ataków. Tutaj patrzymy, nic ciekawego nie zostało zdobyte. Mamy możliwość kolejnego awansu, więc mamy kolejnych dwóch piechurów. Tak jak mówiłem, jeszcze kogoś musimy znaleźć, bo ta bitwa to nie była taka na sam koniec. Bitwa, taka bardziej mała walka trochę. Bo do bitwy to to miało daleko.
Mamy kolejnych 5 rekrutów. Ile jeszcze możemy wziąć? O, dużo. Pojeździmy, pozbieramy. Zobaczymy, ile luda nam się uda zebrać. A propos jeszcze co do innych wersji właśnie Mount and Blade'a, to to, co mi się nawet spodobało w Ogniem i Mieczem, to jest to, że dali tam jakby dodali tam choroby. Choroby takie właśnie typu jak czerwonka, czy inne różne takie zabójcze, można powiedzieć. I jeśli tego się naprawdę szybko nie wyleczyło, to cały oddział się rozpadał. Szczerze mówiąc, <laughs> miałem z tym największy problem, bo nie wiedziałem, jak wyleczyć większość chorób. Potem jak poczytałem tam na forach, to było, żeby tam tych różnych medyków wziąć do oddziału, żeby zawsze mieć ich tam przy sobie, potem żeby odpocząć w jakimś tam zamku. No i tak to było, ale mi się zawsze cały oddział rozpadał i mi się odechciało w to grać. Więc kupiłem sobie Warbanda i tak mi się spodobał, że postanowiłem nawet go nagrać. 31 już mamy. Teraz by się przydało kogoś znaleźć takiego do bójki. O, jak na zamówienie. Szajka bandytów z lasu. Ale oni są dla nas trochę za szybcy. Nie dogonimy ich na pewno. Trzeba znaleźć kogoś wolniejszego. Już wiem, co dam sobie przy następnym levelu, jak uda nam się to bić. Czy tam jest wioska najeżdżana? Książę Atis wczuł swoją przysięgę jedności, która wiązała go z sułtanem Serackim i wrócił do Orchodoków. Nie wiem, czy on właśnie przypadkiem od początku nie był w Orchodokach i się nie przeniósł. Ja właśnie uwielbiam Swadię za ich na bardzo, bardzo potężną, ciężką kawalerię, która niszczy każdą po prostu na głowę. Poszukamy jeszcze, bo tutaj w ogóle nie widzę żadnych tych złodziei i tak dalej, grabieżców. Gdzieś ich wywiało. Zaraz wrócimy tam, gdzie zaczynaliśmy grę, czyli koło Prawen i tam czegoś fajnego może poszukamy. A ty nie najeżdżaj jeszcze, czekaj. Daj mi wziąć ludzi. A, mogłeś najeżdżać od razu. Dobra. Na ostatnią bitwę, tak jak mówiłem, wracamy w okolice Prawen. Czyli tu, przy Asgadzie było ich całkiem sporo. A gdzie my mieliśmy dojechać? Tu.
No a więc jedziemy, szukamy ludzi. Potem oczywiście będzie o wiele ciekawiej, jak będziemy na przykład zdobywali zamki, coś takiego. Ale najpierw to trzeba rozwinąć, bo mam jeszcze zapis mojej starej gry, ale tam już mam większość mapy w moim całym królestwie i po prostu nie ma tam się zbytnio z kim tłuc, bo mam już tam tak wykokszone po prostu wszystko, że ciężko jest cokolwiek zlamić, że tak powiem. Także nie chcę tak zanudzać, że wchodzimy, rozwalamy, tylko tak, żeby się trochę porozwijać. Czasami tam jakieś fejle może <laughs> nawet będą, typu przegrane. O, wspomógłbym tutaj Swadię, ale nie mogę. Tak się zastanawiam, czy ja się w ogóle będę do jakiegokolwiek królestwa przyłączał, bo to jednak coś tam daje jakieś niby prawa, ale też i obowiązki, jak się tam tą przysięgę zerwie, to chyba jest się od razu w stanie wojny. Nie pamiętam, bo naprawdę w tę grę też już trochę nie grałem, tylko mówię, że mam swój stary zapis. No i cóż. Tutaj widzimy jak jakichś łupieżców, ale jest ich tylko 6. Tak trochę nie ten. Niezbyt mi na rękę jest, szczerze mówiąc. Tutaj widzimy, mamy tropicielstwo już jakieś, bo są te fajne strzałeczki. W Asgardzie może ktoś się do nas przekonał jeszcze? Jest ktoś? U, aż 6. No proszę. No więc tak, mamy już full jednostek. Poszukamy tutaj teraz. Jeszcze, mówię tak, ostatnie jakieś partyjki do bójki. Ej, królik, co mi tutaj straszysz? Cóż, no widać, król przyjechał, nie ma nikogo. Więc tak mi się wydaje, że właśnie w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie ocenić i skomentować filmiku. Cóż, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!